Pewnego razu, kiedy teleportowałem do siebie graczy, sytuacja lekko wymknęła się spod kontroli, ponieważ chcąc zgładzić gracza, lekko przeliczyłem się z poziomem zagrożenia, zostałem więc zdemosowany i już bez możliwości jakiejkolwiek ucieczki zginąłem, tracąc przy tym itemki o ogromnej wartości. Moja reakcja nie mogła być inna niż... Tak więc po kilku smutnych dniach postanowiłem, że rzucę wyzwanie Szogiemu, w którym to będziemy mieli dwadzieścia cztery godziny na zarobienie jak największej ilości pieniędzy od totalnego zera. Jeśli z nim wygram, to on odkupi mi moje utracone przedmioty, więc stawka była naprawdę ogromna. Oczywiście Szogi się zgodził, więc rozpocznijmy to zadanie.
Stary, nie wiem, na co ty liczysz, nie? Trzymaj się, stary, ja idę zarabiać pieniądze. Elo.
Dobra, nara gościu.
Elo!
Jestem na moim koncie Cash Miner. Nazwa jest nieprzypadkowa, ponieważ będziemy kopać pieniądze, moi drodzy. Czas gry dwie minuty. Jest to świeże konto, żeby jak najlepiej zacząć od samego początku. Poszedłem teraz na R T P, odebrałem kit gracza, ale R T P było słabe, więc ponownie się przeteleportowałem. O! Mamy to. Tylko jak teraz się dorobić? Mm. O, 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 jest coś, ale to nic takiego. O, już myślałem, że coś w ogóle trafimy. Dobra, i to są przedmioty, które możemy sprzedać. Ja pierdzielę. Jako pierwszy środek zarobku postanowiłem kopać rudy, aby dorobić się na lepsze itemki, które pomogą mi zarobić. O, jest żelazo! Ej, sporo go! Dobrze, dobrze, o to chodzi. Dobra, sprzedajmy nasze żelazo i mamy cztery dolary nasze pierwsze zarobione. I kolejne żelazo. Lecimy jak burza, moi drodzy. Mamy lawę, dobra. I w teorii jakbym zrobił wiaderko i sprzedał tą lawę, to mógłbym z tego zarobić troszeczkę więcej, niż bym dostał za samo żelazo, więc trzeba teraz znaleźć workbench. Let's go. Nie, ja to jestem biznesmen, ja se poradzę. Mamy workbench, let's go. Dobra, zróbmy sobie teraz wiaderko i płyńmy po tą lawę. Let's go. O, tam jeszcze miedź widzę. No i fajnie. No i będzie kolejny zarobek. Nauczyciele mówili, ucz się, bo będziesz kopał rowy. No i kopię. Mamy lawę. Dobra. Najtańsze wiaderko z lawą sto pięćdziesiąt dolarów. Ty, ja chyba, ja normalnie biznes otwieram. Za sto czterdzieści pięć. Okej, czyli jeszcze nie mogę wystawić. Okej, no dobra. Sprzedawałem więc wszystko w sklepie, zarabiając dwadzieścia pięć dolarów i poszedłem szukać żelaza, ale nie wiedziałem o tym, co na mnie czeka na powrocie. Przyjrzyjcie się teraz uważnie. Nie no, tak serio to patrzcie na to. Ej! Co to by... Nie. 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 Jakim cudem tam ktoś jest? Jest trzynasta. Wszyscy powinni być w szkole. Skąd ten gościu się tu wziął? Mhm. No on se tak po prostu, tak po prostu se przyszedł. Mega, pozdro. Postanowiłem, że przeczekam chwilę i zajmę się oglądaniem TikToków. Aha. Mm. Nie ma go. Rzucił mi koksa i dwa refy, co jest? To jest jakaś pułapka? Nie wiem.
Zawijam stąd. To było dziwne. Poszedłem więc na strefę A F K i przeczekałem kilka minut, abym mógł w końcu wystawić moje wiadro z lawą. Dobra, minęło trzydzieści jeden minut. Sprawdźmy, czy możemy wystawić nasze wiadro lawy. Wtedy najtańsza lawa była za dwieście pięćdziesiąt, to nie wiem, wystawmy sobie ją za sto pięćdziesiąt. Let's go. I sprzedajmy sobie od razu nasze żelazo i diaksy, które nam dropnęły. I mamy trzydzieści osiem dolków. No te. Najtańszy koks za czterysta dwadzieścia dolarów. Co się stało w ogóle z tą ekonomią? Ja kiedyś za osiemset pięćdziesiąt wystawiałem. Wystawmy sobie za cztery stówki, let's go. Ja pierdzielę, no. Kiedy wszystkie itemki się sprzedały, jak twój kolega z klasy nauczycielce, że miał być dzisiaj sprawdzian, to kupiłem kilof i poszedłem kopać obsydian, ponieważ to na nim chciałem spełnić mój mini cel, jakim jest zdobycie pierwszego tysiąca na serwerze. To będzie żmudna robota, powiem wam szczerze. Ale trzeba jakoś pierwszy tysiaczek zgarnąć, prawda? E, tu się liczy właśnie reinwestowanie. Zobaczcie, miałem czterysta, spoko. Dzięki temu, że miałem czterysta dolarów, kupiłem sobie kilof i e, teraz mogę sobie dzięki niemu zarobić, bo kopię obsydian. Mądre, nie? No oczywiście, że tak. W międzyczasie ktoś kupił moją lawę, a ja przemierzałem góry, lasy, doliny, aż w końcu... Dobra, let's go. Mamy pierwszego staka. Za ile to? Za dwieście pięćdziesiąt? No dobra, zróbmy dwieście. Może pójdzie. I kopiemy dalej. Dobra, mamy kolejnego staka. Wystawiamy kolejny stak za dwieście. Skoro tak to będzie szło, jestem zadowolony. Poszło. Bez problemu. To jest dobra metoda. Postanowiłem, że dodam troszkę dreszczyku emocji i jeśli nie uda mi się w godzinę czasu gry na serwerze dobić jeden ka, to robię dziesięć pompek. Zostało mi już dziesięć minut, a jeszcze nawet nie mam kolejnego staka obsa. Ehm, no ta. Tutaj są tylko takie pojedyncze bobki, no. Wtedy jak trafiłem, to fajnie, bo ktoś trapa robił i tam było wciul o tego obsa, a niestety, mm, no, trochę jest to problematyczne teraz. Dobra. Mamy staka kolejnego. Let's go. I podnieśmy teraz cenę do, do dwustu dwudziestu, e, żeby y, zarobić więcej może? Po sprzedaży przedmiotów. Kurde, to jeszcze stówę brakuje. Jeżeli mi się sprzeda ten ops, to jeszcze stówę będę musiał... O kurde. Zostało mi siedem minut. Let's go. Dobra, sprzedał się obsydian. Let's go. Jeszcze dziewięćdziesiąt dolków potrzebuję. Szybko, żeby pół staka nazbierać. pięć minut. Luz. I okej, dobra, wystawiamy to szybko. Za stówę, niech będzie, niech będzie, niech będzie za stówę. Będziemy mieli pierwszego tysiaka, jeżeli to się uda. Czy powinno się udać? Pytanie, czy w czas. Dobra, tysiąc dziewięć! Dobra, dobrze, że mi ta, jak to się nazywa? Yy, podatki nie zjadły więcej. tysiąc dziewięć, mamy to. I co wy myślicie? Że ja po prostu sobie tak odpuszczę te pompki? No to patera. A teraz zainwestowałem mój pierwszy tysiąc w zbroję oraz miecz, ale był jeden malutki problem. Były one lekko zniszczone, ale spokojnie, z tym problemem pomoże mi mój przecudowny przyjaciel.
Nawet o tym nie myśl.
Aha. Kiedy posiadałem już jakikolwiek ekwipunek, poszedłem na spawn w poszukiwaniu pracy. Halo, siema Lollipop.
Siema, siema.
Siema, stary, bo potrzebuję zarobić, nie? Mogę coś dla ciebie zrobić?
Ej, to ty jesteś Assassinek?
O nie, rozpoznał mnie! Eee, nie.
No jak nie?
Eee, mogę coś dla ciebie zrobić, żeby zarobić? To idź R T P, ja się do ciebie tepnę i dogadamy, dobra?
Cashminer, Assassinek.
No nie!
Assassinek, ty tutaj, co tutaj robisz?
Nie mam je tam! Nie mam je tam, nie mam je tam. Jak oni mnie już szybko rozpoznali? To jest niemożliwe. Elo.
No, siema, tylko nie zabiję.
Nie, nie, spokojnie, stary, właśnie ja się boję, żebyś ty mnie nie zabił.
Nie, cię nie zabiję, bo ja cię znam.
<laughs> Czy jest coś, co mogę zrobić, żebyś mi dał pieniądze? Czyli żebym zarobił.
Yy, masz na przykład Badoman?
Nie mam, nie mam, stary.
Nie, może byś wykopał o, mi obsydian albo kobłęby.
O, obsydian mogę, bez problemu, znam się na tym.
No to dobra, a ile tak byś mógł wykopać?
No mogę ci staka dać.
Staka tylko?
No stary, no. Wiesz, czas mnie goni, nie?
No za ile? Mogę ci dać z pięćset dolarów.
Dobra, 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 może być. Wykopałem więc stak obsydianu i wróciłem do mojego zleceniodawcy.
No, siema.
Elo, y, możesz do mnie T P A? Proszę bardzo, twój obsydian.
No. Ja ci nie wiem, jak tego w czeku dać, bo można od tysiąca.
Czemu? To daj tysiąc.
No dobra, pod odcinek masz.
<laughs> Dzięki! Ej, nie sądziłem, że tak łatwo pójdzie ta e, negocjacja, ale dziękuję bardzo. Przez chwilę namyśleń stwierdziłem, że takie prace są najszybciej zarobkowe, więc znów udałem się na spawn. Kurde, nie mogę zostać rozpoznany, bo będzie problem. Abym tylko nie został rozpoznany. Halo?
Halo, Assassinek?
Nie, to nie ja. Czemu mnie każdy z nim myli?
Jak to nie ty?
Ricky Tiki, masz coś zarobić?
Siema. To jest... Nie, zaproponuj coś.
Ej... Mogę ci rymowankę, stary, zrobić dla ciebie.
Dobrze.
Halo, halo, ej, ej! Czekaj, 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 czekaj. Cashmine, Cashmine.
Poproszę.
Co?
Ty coś nagrywasz?
Nie, a co?
A no bo masz stary taki... Taki głosik śmieszny, jakbym cię ko- skądś kojarzył i nawet chyba wiem skąd.
Skąd?
No z takiego jakby YouTube'a, nie?
Um.
Cashminer.
Zgadłem?
Dobra, ma ktoś dać mi zarobić? Mogę coś zrobić, panowie, dla was, żeby zarobić? Dziękuję. <laughs> Dobra, bo Ricky, zaraz ogarniemy.
Assassinek będę na...
Wszystko, spokojnie. A poza tym ja jestem Piter Szef, jestem bratem Dexiego, nie wiem, o co ci chodzi.
Dobrze, Peter.
<laughs> No dobra, panowie, was za dużo jest. Ja uciekam od was. Nie, zostawcie mnie, przepraszam. Panowie, proszę. No nie, no <laughs> rozpoznali mnie. Mimo ucieczki ze spawnu udało mi się załatwić deala z graczem, że muszę wykopać dla niego dirt. No i tak się właśnie zarabia, ne? Kopiemy dirta, kopiemy obsa. Proste, że tak. I za staka dirta dam ci pięćdziesiąt procent? Co? Na realistę będziesz jako mój obrońca w razie czego i ja go tepnę do siebie, dobra? Uzbieraj dziesięć staków, to dam ci dwa ka. Razem z Dariaris kopaliśmy dirt i przeteleportowaliśmy mojego zleceniodawcę do siebie.
No niech będzie. Długo nie czekałem jakoś, to masz tutaj czek. No.
Dziękuję pięknie. dwa tysiące, super, super.
No, spoko. No jak ktoś zaczyna rozgrywkę, no to tutaj można poratować.
Ja pierdzielę. Dziękuję, stary.
Ja i tak potrzebuję, mi się nie chce tego zbierać, więc no.
Dzięki, dzięki.
No to siema.
Siema. A teraz przyszedł czas na rymowankę dla kolejnego gracza. Jesteś gotowy na rymowankę? Ricky z kilofem w ręce, kopie diamenty, redstone, złoto, wszystko jest wzięte. Mistrz craftingowych sztuczek bez dwóch zdań. W grze survivalu on wymiata jak drań. Co ty na to?
Super, dziękuję bardzo.
Nie ma za co. Ale przyjąłbym teraz jakiś, wiesz, podarunek.
Dziękuję.
Jakiś, wiesz, przedmiocik, jakiś czek może na pieniążki, bo muszę zarobić, wiesz?
Proszę.
No, czekaj. Pięć ty... Co? No dobra, dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Pozdrawiam.
Ja siebie też pozdrawiam.
Trzymaj się, siemka.
Albo siema.
Na Realis, jak coś, to daj tu replaya, że, że dzwoniłem do Szogiego. No i co tam? Bo wiesz, wiesz ile mam pieniążków?
No nie wiem, stary, możesz powiedzieć, nie?
Osiem koła. W godzinę i czterdzieści pięć minut dokładnie.
Od zera osiem tysięcy, kurczę, no, powiem ci, szczerze to dobrze ci idzie, nie? Myślałem, że troszeczkę gorzej ci pójdzie.
Stary, zbierałem dziesięć staków dirta przed chwilą <laughs> dla gościa. Robiłem rymowankę dla ziomeczka.
No. Rymowankę? O kurde, mocno mogło być.
Rymowankę.
Mocno mogło być. No i co jeszcze?
No stary. Co ja ci mogę powiedzieć? Jestem cash miner, nie? Po rozmowie z Szogim zacząłem szukać anarchicznego miecza, którego użyję do trapowania. Tylko był jeden mały problem. Najtańszy anarchiczny miecz dziewięć i pół tysiąca. Ja mam osiem tysięcy. Ale od czego ma się przyjaciół? Nariaris? Weź, pożycz dwa koła.
No. Ile? Ile?
Oddam, serio oddam. To jest po prostu pożyczka tak zwana.
Mhm, no, no. Tak, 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 tak.
To też jest y, wpisane w inwestycje.
Mhm, mhm.
Dobra, i tu mamy piętnaście procent, tu mamy dwadzieścia cztery za dziewięć i pół koła. Dobra, biorę ten za dziewięć i pół koła, tak mi się wydaje. Bez kitu. Mamy to, nawet nie musimy go czarować. Zostało mi pięćset dolarów. Wiecie. Poszliśmy więc teraz trapować graczy. Dawaj, dawaj. Jest, jest jaksik. Dawaj go, dawaj go.
Ale?
Rozkop, rozkop, rozkop.
Rozkopuję.
Dawaj, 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 dawaj.
Mnie bijesz tymi hitami.
O, czekaj, i, i, dawaj, dawaj go tam. Dobra, padł. A ty go zabijesz.
<chuckles>
Oddawaj serce.
Masz.
Dzięki. Itemy z gracza odłożyłem do Ender Chesta i tepnęliśmy kolejnego ziomka. Jest, dawaj, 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 dawaj.
O, kolejny. Padł.
Let's go. Jest, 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 jest.
Jest! Patrz, dawaj go.
Ej, ale on ma totem. Dawaj, dawaj. On, on będzie uciekał, on będzie uciekał. Bijesz go?
Hmm?
Ty, mam go, mam go, mam go.
Knokaj go, knokaj go.
Knokam, knokam. Ej, wypłynął!
Nie w tą stronę.
No, koksa zjadł. Dawaj, lecisz?
Lecę za nim, jestem za wami.
Dobra, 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 dobra. A on jest i tak na razie na koksie.
Albo ma niedopalenie na tym, bo jak nie dostaje...
Nie, koksa jadł, wiesz? On jego chyba dostawał, nie wiem. Dawaj za nim, dawaj za nim.
Jestem tuż za tobą.
Dobra, dawaj, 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 dawaj. Lecisz, lecisz, lecisz. On, on jest pod tobą, pod tobą. Lecę, lecę górą. A, dobra, spadłem. Aj, załebowałem sam siebie. Dobra. Nie, ciebie złebowałem! Sorry!
Że co za...
Dawaj, dawaj go, dawaj. Ja muszę zjeść.
Taki mnie.
A, nie, nie mam jak teraz, czekaj, sorry. Dawaj go! No nie! Dawaj za nim, dawaj za nim.
Klinowałem się w bloku. Dobra, dawaj go.
No właśnie, ja, ja wcześniej też. Jest, jest, w łebie, w łebie, w łebie. Kto tam upadł?
Padł!
Padł.
O!
Proszę bardzo, serce.
Mamy Anakilow. Naprawisz mi go? Proszę.
<laughs> Tak, daj.
Najtańszy Anakilow jest za dziesięć koła prawie. Wystaw jeden za dziewięć pięćset. Let's go. Cały łup z graczy wystawiłem na rynek i wróciliśmy do tepania graczy. Jest. Znowu z totemem. Dawaj go.
Dawaj go.
Dawaj. No nie, dawaj. Jest, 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 dawaj. Ej!
Widzę.
Trzeba rozkopać. Ej, on... On pod ziemię idzie, pod ziemię. Dobra, nie, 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 nie. To już, już wiemy, żeby... Nie, zostaw, zostaw, nie goń go, nie goń go. Oleć go, trudno. Nie, niech sobie leci. Jest, jaksik.
Jest kolejny.
Dawaj, dawaj, dawaj. Zbie... Dobra. Ała! Dawaj go, dawaj go, dawaj go. Dobra, ej, koksa je, koksa je. Dawaj, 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 dawaj. Dobra, rozkopuj. Dobra, kobłęby mi się skończyły aktualnie. Dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj, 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 dawaj.
Zbiłem mu tarczę chyba.
Dobra, ja muszę zjeść. Dawaj, nie, no już jest po koleżce. Totem! Dobra, padł.
Leży.
Tepnęliśmy jeszcze jedną osobę, ale nie zdawaliśmy sobie sprawy, od kogo akceptujemy prośbę o teleportację. Ej!
O Boże świe...
Dobra, ja zlogałem.
Ja też.
Nie dotknął cię?
Nie, chyba nie. Nie wiem. Proszę tylko daję.
Nie, nie, nie dotknął cię chyba. Nie, dobra, dobra, nie, nie dotknął, ale nie wchodź. Nie wchodź na serwer. I to co, chyba robimy sobie przerwę na kawkę, nie?
Meanwhile.
Ciszyć, bo nie będę mógł się skupić.
Co myślisz zrobić?
Wykład <laughs> mam na uczelni. <laughs>
Okej, dobra. Podeślemy to do uczelni. No i jak ci idzie, kochaniutki?
Stary, no, tak jak widzisz, już lekki upgrade'ik secika wleciał.
No właśnie widzę, to tak samo jak u mnie, tak samo jak u mnie.
Mam diamentowego aktualnie. Właśnie widzę, widzę właśnie, widzę właśnie, że tobie też chyba się dobrze powodzi. No ale ogólnie co do stanu mojego konta, no nie jest najlepiej, ale jakoś to idzie, nie? No cały czas staram się jakoś zarabiać.
A ile, a ile masz cyferek, że tak powiem? Może trzy cyferki, może czterocyferkową kwotę masz?
Mm, wiesz co, wydaje mi się, że tutaj ogólnie koło, no bardziej cztery niż trzy, może tak ci powiem, bardziej cztery niż trzy.
Okej. No dobra, czyli ja chyba jestem trochę na plusie. A teraz przyszła pora na sprawdzanie metody zarabiania, jaką są skrzynki. Spokojnie, Shogi to też sprawdzi, ponieważ mamy po jednym kluczu do każdej ze skrzynek. No dobra, no z piekielnej skrzynki takie coś, czego mógłbym się najbardziej ucieszyć, to y, spowolnienie jeden, y, gap, perełki. No ale dobra, nie gadajmy, otwórzmy po prostu. I dostajemy sześćdziesiąt cztery kwarcu. Nawet nie wiem, ile to jest warte. Kwarc kosztuje pięćdziesiąt, dol- pięćdziesiąt centów za jeden. Czyli mam trzydzieści dwa dolary. Pozdro. Dobra, czas na rzadką skrzynię. Dawaj mnie tutaj coś dobrego. Muszę przegonić Szogiego. Ale zrymowałem w ogóle. sześćdziesiąt cztery emeraldy, okej. Przejdźmy teraz do epickiej skrzynki. Jakby bedroczek, bedrock w animacji w ogóle był. A nie, nie. Osiem refów. Osiem refów! Tyle anarchicznych rzeczy, ile miałem w animacji. Bedrock i książki i vouchery i wszystko, to jest jakiś dramat. Przejdźmy teraz do skrzynki z peta. Proszę, proszę. Pancernik. No tak, pancernik. Pancernik to jest najtańszy pet! Za dwa i pół koła on będzie. Okej, fajnie. Dobra, anarchiczna skrzynia. Błagam.
Anarchiczny hełm. No, jest fajnie. A teraz losujemy dla widza. Co widz wygra? sześćdziesiąt cztery serca. Widz wygrywa sześćdziesiąt cztery serca. E, widzowie, nie chcecie się zamienić może za ten, ten, ten... Jeśli chcesz wygrać sześćdziesiąt cztery serca, to napisz swój nick z Discorda w komentarzu oraz skomentuj jakoś ciekawy ten film. A, no i nie zapomnij zostawić suba. A tymczasem wystawiłem drop na rynek. O, i od razu mi się sprzedał hełmik. dwadzieścia koła. No, podejrzewam, że przegoniłem Szogiego, ale boję się, co Szogi może dostać z tych skrzynek, bo jeżeli on <laughs> dostaje coś mocnego, to ja się załamię. Bo mi naprawdę średnio poszło. Serca dla was, widzowie, spoko, nie? Bo to jest warte sporo, ale no... Biegałem sobie jeszcze chwilę po spawnie, aż tu nagle napisał do mnie widz. Siema, słyszałem, że robisz film o zarabianiu, mam coś dla ciebie. Jak będzie kazał się do siebie tepnąć, to tepam! Nie no, nie, nie róbcie tak. Tepaj do mnie. Jak chcesz, to ty do mnie tepnij. Jak myślisz, Nariaris, powinienem się do niego tepnąć?
Nie wiem, nie wydaje mi się, że lepiej nie wiem, żeby to on do ciebie się tepnął.
No, głupie pytanie. Pewnie wcale jakbym się tepnął, to wcale by tam nie było żadnego trapa. Ty, chcę się tepnąć. Jest, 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 jest. Elo, siema. Wymiana. Co? Ej, goście chce mi dać anarchiczną klatę, trzydzieści dwa golden apple, dwa enchantowane te jabłka i dziesięć fajerwerek.
Co ty gadasz? Co ty gadasz? Wiesz to.
Eee... Nie no, widzowie, to byłoby już za duże ułatwienie i niestety nie mo... Mam. Ej, dziękuję. Co jest w ogóle, jakby, dzięki stary, mega, nie? Pozdrawiam Dominika z klasy mojej. Pozdrawiamy, pozdrawiamy. Bardzo dziękuję. Pozdro Dominik i pozdro Inia Cacyk. Przedmioty, które otrzymałem, wystawiłem na rynek i przyszła pora za wzięcie się za normalną, uczciwą pracę. No to idziemy robić farmę. O, czyżby to... Czyżby to była na, nasza farma z poprzedniego filmu? Nawet mój shulker tu został. Ej, czekaj, tu był kilof. Yy, biorę go. Zawsze się sprzeda. Pozdro. Wzięliśmy się więc za sadzenie trzciny oraz bambusów. Moi drodzy, jest problem. Mianowicie, yy, excuse me, but y, I don't know how it's doing, nie? Czy jakoś tak.
Can you speak English?
Yy, trzcina nie rośnie. W ogóle, nawet jedną stąd przeniosłem tu, żeby zobaczyć, czy coś jest nie tak, ale no nie, nie wiem, jak to się stało. Co, dlaczego? Jakieś pomysły?
Scam, scam. Ale bambus rośnie, widzisz.
I zos- zostaje nam tylko bambus. Ja dziękuję. Może my coś zrobiliśmy źle, no nie wiem.
No jest ziemia. Jest woda.
Woda, <laughs> jest słońce i y, tylko bambus rośnie. To jest jakiś y, halo scam. Przez jakiś czas zbieraliśmy i sadziliśmy naszą farmę bambusów. Szczerze, serio, jestem ciekawy, jak bambusy wypadną, bo w sumie nigdy bambusowej farmy nie robiliśmy, nie? Tylko sama trzcinowa była zawsze.
Ty sam jesteś bambus.
Czemu się tak krzywo w ogóle stawiają niektóre?
No tak jest mechanika w Minecrafcie zrobiona.
Nie, że musieli mechanika zatrudnić, żeby zrobił coś takiego. Ciekawe, co ma mechanik samochodowy do bambusów. Po pół godziny zbierania bambusów przyszła pora na ich sprzedaż. Dobra, sprzedajmy sobie jeszcze te bambusy, które teraz zebrałem i mamy trzy tysiące czterysta szesnaście, trzydzieści tysięcy czterysta szesnaście dolarów. Zarobiliśmy dwieście dolarów w pół godziny. Eee, no ty. No i przy okazji straciłem anarchiczny miecz.
Flashback.
End of flashback.
Ale to jest nieopłacalne. Po kilku godzinach sprzedaży kilku itemów, które mi zostały, mam trzydzieści trzy tysiące pięćset. To jest, to jest, to jest dramat. Jestem załamany. Tego dnia odstawiłem konto na strefę A F K i rano wszedłem na serwer. Co? Żadnego klucza do skrzyni A F K? Dobra, trzeba to sprzedać. Let's go.
Wait, czemu ty masz rangę na serwerze?
Nie mam.
Masz.
Jaką?
S V P A.
Gdzie? <laughs> Skąd ona się wzięła?
To jest.
Jak się okazało, to któryś z moich widzów zakupił mi rangę, więc poinformowałem Szogiego, aby też sobie taką zakupił, żeby nie było nierównej rywalizacji i korzystając z tego odebrałem kit S V P A. No dobra, to otwórzmy sobie rzadką skrzynię. sześćdziesiąt cztery diamenty, w sumie spoko. Sprzedajmy sobie je od razu. I mamy trzydzieści cztery tysiące sześćset siedemdziesiąt pięć dolarów. Przypomnę tylko, że jestem stratny o anarchiczny miecz za dziesięć koła. Kolejną metodą zarobku było tradowanie, więc zakupiłem anarchiczny miecz i poszedłem się wymienić. O. Dziękuję pięknie. Pozdrawiam. Pozdro. No i tak można zarabiać, moi drodzy. Tak się właśnie będziemy dorabiać. To jest tak zwany dropshipping. Kupić taniej, sprzedać drożej. Ej, a te buty w ogóle mają szybkość jeden, są plus jeden, mają Death Stridery. Dobrze. Klata pięć dziewięć, więc wystawmy sobie pięć osiemset pięćdziesiąt, ale za to buty. Naprawmy sobie je w ogóle. Buty koło szóstki. No to za te mógłbym sześć i pół wołać. Dobra, wystawmy sześć i pół. Let's go! Ja pierdzielę, jak to dobrze idzie. Po wystawieniu przedmiotów przeszedłem na moją farmę. Nasze bambusy całe i zdrowe! Moi drodzy! Dobrze! A, i kupiłem miecz. trzydzieści jeden procent za dziewięć ka. Jak chcesz Anakilow i coś jeszcze, wiem, że to ty. Jak tak, to C H jeden, rzadka skrzynia. Spocony gekonik.
I kto by tu nie skorzystał?
Jestem, elo.
Ej, sie- siema.
Czyli to są ziomki, czyli on powiedział temu.
To jesteś asasinek?
Proszę?
Asasinek?
Nie, to nie ja jestem cash miner.
A chcesz anakilo?
No, no, nie, nie pogardziłbym. Dobra, gekonik, to dobijamy targu?
No, możemy.
Dobra.
Ale jesteś asasinek czy nie? Powiedz.
<laughs> A co byś chciał za, to, za ten kilof?
Nic.
A, tak po prostu.
Jak jesteś, asasin, jak jesteś asasinkiem, to chcę się e, ten, po prostu przyłożyć do tego, że zbierasz itemy.
No to się przyłożysz. <laughs> I to bardzo dobrze, bo Anakilof jest drogi.
Ale jesteś asasinkiem? A jest il?
Tak, znaczy cash miner jestem, ale ten... Moja druga osobowość to jest, wiesz o co chodzi?
A jest il?
Targaris, ej, siema. Ej.
A.
<laughs>
Okej, dobra, no to dam ci.
Dobra, to dawaj wymianę. O kurde! Ej, dziękuję pięknie! Jesteście kochani. Ja pierdzielę! Nie no ja... No...
Dziękuję ślicznie, uciekam, trzymajcie się, pozdro. Ej, dobra. Ej, normalnie dostałem ana kilof od widzów, jesteście kochani. Muszę wygrać z Szogiem, muszę odzyskać swojego seta. No nie ma opcji, że to się nie stanie. I muszę pamiętać, żeby nie zniszczyć anarchicznego miecza, bo będzie problem. I teraz zbieramy bambusy. Przez ogromnie dużą ilość czasu zbierałem bambusy, wystawiałem przedmioty, które dostałem i spotkałem się z Szogim. Co tam, uciekinier ze studiów?
Witam, siemaneczko. Czekaj, bo ja muszę zupkę sobie. Mmm. O kur, czekaj. Ja się oblałem. No, dobra, już jestem. Co tam?
O, stary, powiem ci, ja już zaraz cel filmu wypełniam, nie?
To masz już zaraz cel? No kurczę, ja ci powiem, że no u mnie już ogólnie jest powyżej, wiesz, jednego tysiąca czy tam dziewięciu tysięcy. W każdym bądź razie jest...
Ja mam stary grubo, nie?
Ja ci powiem tak, na pewno jest wyżej niż dziewięć, po prostu jest... Nie ma jednej cyfry, jeżeli chodzi o tysiąc, tylko już jest druga cyferka, jeżeli chodzi o kolejne tysiące, nie?
Mhm, rozumiem, okej.
Więc powiem ci, że jest dużo lepiej. No ale wydaje mi się, że no i tak jestem troszeczkę w tyle, nie? Patrząc na to, że masz już anarchiczny miecz, to wydaje mi się, że no jestem lekko w tyle, nie?
Stary, czego ja nie miałem, jakiego ja itemu, jaki ja item przez moje ręce nie przeszmuglowałem, rozumiesz? No nie masz pojęcia.
No stary, no, no nie mam pojęcia, nie? Ale o biznesie się nie rozmawia, stary, nie?
No właśnie.
Dlatego, wiesz, nie zdradzaj mi nic, ale no nie ukrywam, że stary, muszę się wziąć chyba do roboty. Widać u ciebie po prostu lekką przewagę. No ale co stary, nie? Nie ma co tracić czasu, szczególnie, że jak widzę, to naprawdę się rozwinąłeś. Dobra stary, także to jest chyba po prostu odpowiedni moment na to, żeby wyciągnąć asa z rękawa. Dlatego stary, nie ma czasu, lecę zarabiać, trzymaj się.
Dobra, leć, leć, powodzenia. Po rozmowie z Szogim poszedłem dobić resztki mojego czasu na farmie i na sprzedaży moich przedmiotów, a następnie ponownie spotkaliśmy się z Szogim. To ile uzbierałeś pieniążków?
Stary, powiem ci tak, nie wiem szczerze, czy masz szansę, bo nie ukrywam, naprawdę bardzo się odrobiłem.
No.
Mianowicie uzbierałem czterdzieści dwa tysiące trzysta dziewiętnaście dolarów. No mam nadzieję, że mam więcej, nie?
No, no, no nie masz. Bo ja mam pięć tysięcy, pięćdziesiąt osiem tysięcy sześćdziesiąt sześć.
Co? Co ty gadasz? Co jest grane w ogóle? No to co?
No cóż mogę powiedzieć, no. Poproszę moje itemy.
No stary, no. Skoro takie było nasze zadanie, to co? Nie zostało mi nic innego, jak ofiarować ci ten oto szalker, w którym są wszystkie twoje najcenniejsze przedmioty. Proszę bardzo, stary, nie? To jest, to jest twoja nagroda.
O! Ej, ej, ale Excalibur się nie zgadza, miał trzydzieści osiem procent dodatkowych obrażeń.
Eee.